W Comarch E R P Optima istnieje możliwość szyfrowania dostępnych w programie wydruków wyeksportowanych do plików P D F za pomocą hasła. Dzięki temu plik P D F z wydrukiem może być otwarty jedynie przez upoważnioną osobę znającą hasło. W filmie pokażemy, jak utworzyć zaszyfrowany plik P D F z deklaracją P I T jedenaście dla pracowników, które zostaną wysłane mailem, oraz wyeksportujemy listę księgowań z dzienników do Comarch eBART, czyli zapiszemy szyfrowany wydruk na dysku w chmurze. Dla przykładu przechodzimy do zakładki Płace i kadry, deklaracje P I T pracowników. W celu seryjnego wygenerowania i wysłania wydruków deklaracji P I T jedenaście z hasłem dla każdego z pracowników osobno należy zaznaczyć je na liście i przejść do Wyślij, wydruki seryjne P I T jedenaście, P I T jedenaście wiele plików e-mail, P D F z hasłem. W przypadku wydruków płacowych jako hasło do pliku ustawiany jest numer PESEL pracownika. Jeżeli pracownik na swojej karcie nie ma uzupełnionego numeru PESEL, hasłem jest data urodzenia pracownika w formacie rok, miesiąc, dzień, o czym informuje nas komunikat. Użytkownik ma możliwość zaznaczenia parametru Zapamiętaj odpowiedź i nie pokazuj więcej. Wówczas przy kolejnym wykonywaniu wydruku do P D F z hasłem obecny komunikat nie zostanie wyświetlony. Wybierając OK, rozpoczynamy tworzenie wiadomości e-mail z wydrukiem. W tytule wpisujemy P I T jedenaście. W polu do ustawia się wartość e-mail, która automatycznie pobierze adres mailowy z karty pracownika. Klikamy w ikonę Wyślij wiadomość. Wiadomość z załącznikami P D F z hasłem zostanie wysłana. Pracownik, który otrzyma wiadomość mailową, może teraz pobrać załącznik. Pojawia się informacja o konieczności wprowadzania hasła. Poprawnym hasłem do otwarcia wydruku jest numer PESEL, ponieważ był on uzupełniony na karcie pracownika w momencie tworzenia wydruku. Po wprowadzeniu hasła wydruk zostaje otwarty. Teraz dla przykładu zostanie wyeksportowana lista zapisów księgowych z dzienników, która zostanie zarchiwizowana w bezpiecznej usłudze chmurowej Comarch eBART w postaci pliku P D F z hasłem. W tym celu przechodzimy do zakładki Księgowość Dzienniki. W filtrze wybieramy zapisy, które powinny zostać przekazane do wydruku. Następnie w menu wskazujemy Wydruk danych, dzienniki, lista księgowań, eksport do pliku na eBART, P D F z hasłem. Po połączeniu z dyskiem w chmurze Comarch eBART wybieramy katalog, w którym chcemy umieścić wydruk P D F z hasłem. W przypadku wydruków innych niż kadrowe, hasło dla pliku nie zostaje automatycznie przypisane, dlatego też program prosi użytkownika o podanie hasła do zaszyfrowania pliku P D F.
Siła podanego hasła nie jest weryfikowana przez program, dlatego też operator sam określa złożoność hasła. Wprowadzamy hasło, którym chcemy zaszyfrować wydruk. Potwierdzamy i rozpoczynamy tworzenie wydruku. Widzimy, że plik z wydrukiem pojawia się w Comarch eBART we wskazanym przez nas folderze wydruki. Plik taki możemy poprzez link udostępnić dla zainteresowanych osób. Dlatego też wybieramy Udostępnij, udostępnij przez link. Kopiujemy automatycznie wygenerowany link. Osoba, która będzie posiadać taki link, będzie mogła otworzyć plik P D F z dowolnego miejsca. Teraz w przeglądarce wklejamy skopiowany link i klikamy Pobierz. W trakcie otwierania pliku pojawia się informacja, że dokument chroniony jest hasłem i należy je wprowadzić. Wprowadzamy odpowiednie hasło. Plik zostaje otwarty.